Kłaniamy się Państwu i zapraszamy na mecz T-Mobile Ekstraklasy. A zapraszają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami, mam nadzieję, ciekawe i emocjonujące spotkanie w najlepszym krajowym wydaniu.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym doszło do głośnego finału Pucharu Polski z udziałem obu drużyn. Do Częstochowy zjechało ponad dwadzieścia tysięcy kibiców i pomimo zamieszek mecz doszedł do skutku, a Legia rozgromiła Lecha aż pięć do zera.
Warto wspomnieć też o tym, że w jedenastce warszawskiego klubu z racji odbywania służby wojskowej grał wtedy Mirosław Okoński, który wcześniej reprezentował barwy Lecha.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań. Trener zdecydował się zagęścić środek pola, stawiając na wariant cztery pięć jeden z dwoma pomocnikami bliżej środkowego napastnika. Dzisiejsze ustawienie Legii Warszawa na Państwa ekranach. Tu również mamy ustawienie cztery pięć jeden. Czeka nas zatem batalia o środek pola. Obecnie funkcjonujący stadion, na którym swoje mecze rozgrywa Lech Poznań, to gruntownie przebudowany i rozbudowany obiekt znajdujący się w miejscu starego stadionu miejskiego.
Był to jedyny adaptowany, a nie wybudowany od podstaw stadion, na którym odbywały się mecze Euro w dwa tysiące dwunastym roku.
Zawodnicy rozpoczęli właśnie pierwszą połowę. Uwaga, zacentrował w pole karne. Kucharczyk. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Linetty. Jest przejęcie i mają szansę. Brozi. Atak legionistów. Douglas. Robak.
Lovrencic, ależ wspaniale. Rzut rożny dla Lecha, może być ciekawie. Łukasz Trałka! Jodłowiec. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Blisko pole karne. Robak! Gol Lech Poznań! Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu. Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednej ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Prowadzenie Lecha Poznań. Żyro. Marcin Robak. Lovrencic. Piękna interwencja. Spójrzmy. Rzut rożny. Lech ma szansę. Wybijają teraz do przodu. Kędziora. Linetty. Marcin Kamiński. Nie ma gola. Dwukrotnie nie dał się zaskoczyć, a teraz wychwycił piłkę. Żyro. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Ondrej Duda. Uderza! No wsparli teraz bramkarza. Hamalainen.
Może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Jakub Rzeźniczak. Kucharczyk. No strzela! Ależ pięknie dograł, a on spudłował.
Podanie absolutnie pierwsza klasa, po prostu idealne. Szkoda, że strzał był gorszy.
Trałka. Jest szansa na groźną akcję. Robak! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Brzyski. Andrzej Duda. No, będzie gol? No, powinien wyrównać.
Mogli odrobić stratę, a wciąż przegrywają.
Zobaczmy w powtórce bramkę, po której prowadzą.
Naprawdę ładnie, technicznie posłana piłka z pola karnego, tuż przy prawym słupku.
Kędziora. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Zaczynamy drugą połowę. Legia przy piłce. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. Ależ walczą o piłkę. Douglas. Szymon Pawłowski. Łukasz Trałka. Linetti. No i mamy stratę piłki. Michał Kucharczyk.
Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Podanie w pole karne. Piłka przekroczyła linię końcową. Za chwilę rozpocznie bramkarz. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Linetti. Brozi. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Hamalainen. Linetti! Mamy bramkę, proszę państwa! Spójrzmy na to z innego kąta. No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Piłka trafia do przeciwników. Furman. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Piłka w siatce. Nie poddają się już, tylko jedna bramka dzieli ich od remisu.
Ten gol oznacza, że wracają do gry. Znakomita główka. Nie każdy potrafi dobrze grać głową, ale on najwyraźniej dobrze opanował tę sztukę.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wynik dwa do jednego o niczym nie przesądza.
Robak! Gol Lech Poznań! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. trzy do jednego taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Robak. Hamalainen. Dobrze, wbiega na wolne pole. Hamalainen! Tylko słupek! Mają teraz okazję. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Będzie korner dla zawodników Legii Warszawa. Uderzenie w stronę bramki. No, wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś już popisał się takim pięknym uderzeniem.
Burić. No, beznadziejnie. Gol w takim momencie i to samobójczy. Prezent dla rywali to właśnie bramka samobójcza. No, będzie się działo. Jest trzy dwa. Jak on to zrobił? Gol samobójczy w najgorszym momencie. No myślę, że limit pecha już wyczerpali. Kolejny gol samobójczy. Oby ten gol samobójczy nie załamał ich zupełnie. To fatalny moment w tym spotkaniu. Tomasz Jodłowiec. Ondrej Duda. Hamalainen. Jest okazja! Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. Koniec drugiej połowy, koniec meczu. Mamy... Re...
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Piłka w siatce! I bramkarz broni podciętą piłkę.
Niestety tu nie udał się wybieg, bramkarz był sprytniejszy.
No, nie wygląda zbyt pewnie. Tak, udana obrona, nie ma bramki.
Niektórym się czasem wydaje, że wykonanie karnego to tylko formalność, ale jak widzimy, bramkarz też ma coś do powiedzenia.
Tym razem górą bramkarz.
Tak napastnikowi nie udało się go wyczekać.
A, pięknie! Piłka w bramce, ale niewiele brakowało.
Dopisało mu trochę szczęścia z tym rykoszetem.
Chyba zżera go trema. Bezbłędnie! Ależ presja współczuje temu chłopakowi, jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana. Ajajaj, nie trafia i koniec spotkania.
Wygląda na załamanego i nie bez powodu. Gdyby to trafił, wciąż mieliby szansę na zwycięstwo.